Cześć i czołem, ja nazywam się Albert Lewandowski, tabletowo kropka p l. Dzisiaj zajmiemy się Huawei'em P dziesięć Lite, czyli średniopółkową propozycją za tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy podobnie jak jego poprzednicy, również ten model wyróżnia się świetnym stosunkiem ceny do oferowanych możliwości? Chińczycy po raz pierwszy w historii w telefonie z linii P Lite zastosowali aluminium oraz dwie tafle szkła. Taki unibody oferuje znakomitą jakość wykonania, niestety plecki szybko się palcują i po kilku tygodniach użytkowania mogą się już nieco zarysować. Dlatego też zakup etui wydaje się być w tym konkretnym przypadku bardzo rozsądną opcją. Na żywo urządzenie prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. P dziesięć Lite świetnie leży w dłoni, ale nie wolno zapomnieć o tym, że bardzo łatwo może się z niej wyśliznąć. Mamy tu naturalnie złącza słuchawkowe i micro U S B dwa zero, natomiast slot na kartę nano SIM oraz microSD jest jedynie hybrydowy. Recenzowany Huawei został wyposażony w ekran o przekątnej pięć i dwa dziesiątych cala, rozdzielczości Full H D, przekładającej się na ostry wyświetlany obraz, a wykonano go w technologii I P S T F T L C D. Odwzorowanie barw stoi na przyzwoitym poziomie, kąty widzenia oraz kontrast prezentują się znakomicie, a widoczność na dworze w pełnym słońcu jest niezła, chociaż refleksy na przednim panelu mogłyby być mniejsze. Na plus filtr światła niebieskiego, niski poziom minimalnego podświetlenia ekranu oraz znakomita czułość panelu na dotyk. Teraz nadszedł czas na wnętrze. Huawei P dziesięć Lite jest napędzany ośmiordzeniowym Kirinem sześćset pięćdziesiąt osiem z Armali T osiemset trzydzieści uzupełnionymi o trzy gigabajty RAM i trzydzieści dwa gigabajty pamięci wbudowanej, z której do naszej dyspozycji zostaje około dwadzieścia jeden gigabajtów. Pod względem wydajności jest nieźle. Na telefonie pogramy we wszystkie tytuły, aczkolwiek mogą zdarzyć się sporadyczne spadki płynności, a smartfon dosyć szybko się nagrzewa. W codziennym użytkowaniu Huawei radzi sobie różnie. Raz jest świetnie, innym razem całość ciągle spowalnia, aplikacje uruchamiają się długo, a wyświetlane animacje po prostu klatkują. Ogółem w tym temacie zawiodłem się bardzo na testowanym smartfonie. Mam nadzieję, że producent jeszcze to naprawi w aktualizacjach, ponieważ takie rzeczy są po prostu niedopuszczalne w nowym telefonie ze średniej półki. Przynajmniej oprogramowanie wygląda jak należy. Znajdziemy tu Androida siedem zero z M I U I pięć jeden, w którym nie brakuje możliwości personalizacji oraz wielu funkcji dodatkowych. Mam tu na myśli przycisk wiszący, możliwość wyboru stylu ekranu głównego, sterowanie ruchem, czyli gesty knykciem i przy wygaszonym ekranie, tryb prosty, aplikacja bliźniacza pozwalająca dublować wybrane programy, czy też menedżer telefonu. Kluczowy w przypadku nowych telefonów jest oczywiście skaner linii papilarnych. W tym modelu został on umieszczony na pleckach, oferuje również obsługę gestami i działa po prostu znakomicie. Nic dodać, nic ująć. Było już o działaniu, to teraz czas na zaplecze komunikacyjne. P dziesięć Lite oferuje L T E, Dual SIM Standby, G P S, Wi-Fi, Bluetooth i N F C, a wszystkie one działają prawie zawsze dobrze, choć w moim przypadku był problem z działaniem Endomondo, o czym warto pamiętać. Sama jakość rozmów bardzo dobra.
Rozmówcy bardzo dobrze mnie słyszeli, a ja nie miałem najmniejszych problemów z ich zrozumieniem. Teraz zajmijmy się multimediami. Głośnik multimedialny gra całkiem głośno, ale jakościowo nie zaskakuje szczególnie pozytywnie. Jest po prostu poprawnie. Na słuchawkach za to P dziesięć Lite powinien zadowolić wymagania większości użytkowników.
No, no. And I won't let you get me down.
Dalej mamy aparaty. Z tyłu znalazł się o rozdzielczości dwunastu megapikseli, a na froncie ośmiu. Aplikacja daje szeroki wachlarz trybów dodatkowych, takich jak tryby manualne do zdjęć i filmów, H D R, malowanie światłem czy znak wodny, a także bogaty zestaw wielu filtrów. Autofokus działa sprawnie. Muszę jednak powiedzieć, że czas zapisu zdjęcia był różny. Raz telefon wykonywał fotografię szybko, innym razem lagował w danym momencie. Sama jakość zdjęć i nagrań jest naprawdę dobra, jedynie w nocy Huawei mógłby radzić sobie nieco lepiej. Więcej fotografii znajdziecie jak zawsze w pisemnej wersji recenzji.
Oto jak Huawei P dziesięć Lite nagrywa filmy w maksymalnej dostępnej tutaj rozdzielczości, czyli Full H D przy trzydziestu klatkach na sekundę.
Całość jest zasilana baterią trzy tysiące miliamperogodzin, którą możemy naładować w mniej niż dwie godziny za sprawą wsparcia dla szybkiego ładowania. Smartfon przy używaniu L T E uzyskiwał czasy na włączonym ekranie na poziomie trzech i pół do czterech i pół godziny, natomiast przy Wi-Fi o godzinę dłuższe. Bez rewelacji, lecz dzień pracy powinien wytrzymać.
Huawei P dziesięć Lite nie jest smartfonem łatwym w ocenie. Z jednej strony oferuje wszystko to, czego byśmy oczekiwali od urządzenia ze średniej półki cenowej, jednak z drugiej strony jego szybkość i płynność działania, także czas pracy nieco zawodzą. Moim zdaniem będzie to bardzo ciekawa propozycja, kiedy jego cena spadnie do poziomu około tysiąca złotych, czyli dokładnie do takiej kwoty, za jaką można nabyć ten model na popularnych portalach aukcyjnych. Na chwilę obecną ciekawszymi propozycjami jest chociażby Lenovo Moto G pięć plus, Huawei Nova czy też Samsung Galaxy A pięć dwa tysiące siedemnaście. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!